Cześć, witam was na kanale 12 Freakman. Dzisiaj zapowiem o nowościach oraz o Clan Warsach, jakie teraz są organizowane, ponieważ parę osób o tym się pytało, robi się o tym trochę głośno. No, a więc zapraszam na samym początku, czy coś się zmieniło ostatni czas w grze? W sumie nie za wiele, może poza tym, że klikniemy tutaj, to pojawi się map editor, który jest w trakcie rozwoju, nie wiadomo, kiedy będzie. I w sumie z gry to by było tyle. Następnie na Discordzie. Czy coś się zmieniło? No nie, no jest parę osób, które gra. Tak jak teraz tutaj właśnie widzę, że Quantum gra coś innego w chwilę obecną, ale pewnie czeka, aż tam ci skończą. No i ogólnie można powiedzieć, że pojawił się ciekawy pomysł na ogólnym. Na Clan Warsy, czy coś takiego, przez Isnawa, Isnavs zostało zaproponowane na ogólnym czacie, można sobie przeczytać. Ja na razie nie będę o tym mówił, bo jest to na razie propozycja, jeszcze nie jest tu, jeszcze nie jest to końcowe. Na War Selection głównym pojawiło się rozmowa. Pojawiła się rozmowa oraz właśnie takie jakby znaczniki. Nie wiadomo, jak one będą w praktyce wyglądały. Twórcy za dużo o tym nie mówili. No cóż, czekamy, nie wiadomo też, kiedy wyjdą. Oraz pojawiła się rozmowa z twórcami, która trwa ponad 2 godziny. Jest to głównie audio i na to będę osobny blok, gdzie jest dużo pytań, dużo zostało zadanych pytań, dużo odpowiedzi. No, znaczy, ja powiem, że tak jak powiedziałem, to jest 2 godziny, dużo materiału do przeanalizowania. Postaram się wam zrobić streszczenie, żebyście nie musieli tych 2 godzin słuchać, ale no to wyczekujcie, tak? Bo to nie jest też od razu, ponieważ jak powiedziałem, dużo tego było. Chcę to też trochę spiąć do kupy. No a jeszcze Clan Wars. O co chodzi z Clan Warsami? No, ruscy gracz, na ruskim serwerze zostały zrobione testowe Clan Wars. To jest taki właśnie kanał. Nie wiem, czy mogę to jakoś poszerzyć. Chyba nie mogę, żeby wam pokazać, że on jest... A, nie, dobra, jest. Global Map. Tu mamy najemników. Tu mamy informacje o gildiach. To jest chyba nasz kanał, nie kojarzę. No, to jest też nasz kanał, gdzie możemy rozmawiać, a tu już w sumie nie pamiętam, co to było. Chyba coś do naszego kanału, żeby zarządzać. W każdym razie, co jest istotne? No, <clears throat> dostaliśmy instrukcję, to znaczy instrukcję, opisy zasady w języku angielskim, które dostaliśmy prywatnie. Mieliśmy 3 dni na zebranie ludzi oraz wystawienie drużyny. Później to wystartowało. Jak widzicie, mapa była taka dość malusia. Tak się zaczynało, każdy z tych kolorów to jest jeden klan. Już na przykład tego jednego klanu nie ma, więc z 7 zostało 6. I ogólnie jest tak, 5 klanów ruskich, Dodatkowo szóści jesteśmy my oraz żółci to są Global Elite. I to są wszystkie klany i to jest na razie wersja testowa. Właśnie zostaliśmy zaproszeni osobiście przez założyciela tego pomysłu, tak mi się wydaje założyciela, przez Sasi Kasudai, abyśmy wystartowali i pomogli im w testach. No i cóż, na chwilę obecną mapa wygląda, może pokażę tak. My jesteśmy pomarańczowi, no i początek mieliśmy dość słaby, ale już to 8-7 wybroniliśmy, zdobyliśmy dziesiątkę, atakujemy następne tereny. No, początek mieliśmy, taki powiedziałem, mieliśmy słaby, ale to może przez to, że oni się też testowali to wcześniej, a my tak ostatnie czasy przez wakacje, no mamy mały problem z treningami, bo dużo osób wyjechało, dużo osób wypoczywa, dużo osób nie ma i no z tego powodu też robimy rekrutację do dniu, ale nie idzie no jakoś tak super. Lecz trzeba przyznać, że jest to miły gest od strony rosyjskiej, że zaprosili nas do testów. Dlaczego zaprosili Liniu? Wydaje mi się, że przez to, że jesteśmy jedynym klanem polskim rozpoznawalnym na arenie międzynarodowej w War Selection. A cóż, i trochę może o zasadach. Ogólnie klan wystawiony mógł się składać z 6 osób. My mamy aktualnie 5, z czego jedna jest już na urlopie, więc mamy teraz czwórkę do grania. No i to jest tak, że jak wypowiada ktoś wojnę, tak wojnę na jakiś jeden teren, to jest trzeba 3 dni od wypowiedzenia rozegrać tą bitwę, jak nie, to trzeciego dnia o godzinie 20 czasu moskiewskiego. Trzeba to rozegrać, jeżeli się nie rozegra, no to jest przegrana automatyczna. Czyli tak jak tu widzicie, na siódemce są 2 x, czyli byliśmy atakowani przez dwa klany. No i w momencie takim, gdy jesteśmy atakowani przez dwa klany, to wszystkie klany walczą jednocześnie. Akurat niebiescy się nie stawili, więc walczyliśmy tylko z fioletowymi, no i wygraliśmy praktycznie te mecze, były dla nas też, poszło dla nas bardzo, bardzo gładko. No, cóż mogę powiedzieć więcej? No jeżeli my się broniliśmy, to przez najbliższe 3 dni oni nie mogą nam powiedzieć wojnę na te tereny, to jest też takie ciekawe. No nie wiem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tych Clan Warsów, jak to wygląda, jak to jest ta mapa. A, bo może jeszcze opowiem o walkach. Walki są 2 na 2, 3 na 3 albo 4 na 4. To się ustala z wrogą drużyną. Nie ma jokerów, można mieć najemników, ale za każdy najemnika traci się punkty, bo każda prowincja generuje punkty w zależności od tego, z iloma prowincjami sąsiaduje. Ale my akurat nie gramy na punkty. Bardziej nas chodzi, żeby zniszczyć wroga, żeby zniknął z mapy. Taki se cel obraliśmy. Na chwilę obecną będziemy chcieli, żeby niebiescy znikli z mapy, z tego względu, że są chyba najsłabsi, później fioletowi, no a z żółtymi będziemy się przedzierali, bo jednak Global Elite jest silnym klanem.
Tak, jeżeli atakujemy jakąś prowincję, na którą nikt nie atakuje, ale ona sąsiaduje z inną prowincją, no to tamta druga prowincja może, znaczy drugi, z drugim klanem, przepraszam, z drugim klanem, jeszcze raz powiem, jeżeli atakujemy, załóżmy, żeśmy zaatakowali 20, a żółci nie chcą atakować 20, no to i tak mogą walczyć o to, żebyśmy tego nie zdobyli. Jest to dla mnie dziwna zasada, ale no nie my wymyślaliśmy. Dodatkowo można wypowiedzieć maksymalnie 3 ataki, nie można więcej. I dopóki się tych trzech nie rozegra, nie można atakować następnych. No, ogólnie najemników można mieć, za każdego najemnika się płaci punktami, w zależności od tego, czy mecz będzie wygrany, czy przegrany, no to się zabiera te punkty. No i nie wiem, czy coś jeszcze mogłem dodać. No, jak macie jakieś jeszcze pytania co do tego, no to to pytajcie w komentarzu, ja odpowiem. Tutaj mamy rozmowy, co i jak, no jest troszeczkę dyskusji, że tak powiem, było. No ogólnie wszystko się rozbywa na kanale rosyjskim. Zresztą widzicie, cyrylica jest tutaj, ale na szczęście jak admin coś jeszcze pisze, to przetłumacza to na angielski, więc nie ma problemu. Chociaż Google Translator z ruskiego na polski też daje radę. Sprawdziłem z ciekawości i mniej więcej wygląda to samo, co jest po angielsku, więc nie ma takiego strasznego problemu. Co prawda też mieliśmy parę konfliktów tutaj, ale na szczęście admini odpowiedzieli się po naszej stronie. Nie wiem, chyba bardziej znamy zasady niż ruscy gracze, co jest dla mnie dziwne. No ale cóż. To jest podstawa, żeby tutaj grać, walczyć. Fajnie było coś takiego też zrobić na naszym polskim Discordzie i tutaj właśnie ta inicjatywa Isnauza jest dość ciekawa. Fajnie, tylko kto to poprowadzi? Oczywiście Isnaus ma troszeczkę inne plany, no i to jest, kto to poprowadzi, to jest raz. Chociaż wydaje mi się, że ktoś by się znalazł, bo tutaj jedna osoba czy tego nie zorganizuje, więc musiało być kilka osób. Ale jest też jeden wielki minus tego. Skąd weźmiemy graczy? Bo aktualnie nawet w tym momencie mamy graczy 4, tak? Chociaż tu na Discordzie jest o wiele więcej, ale no nie każdy tutaj wchodzi na tego Discorda, nie każdy gra. No i też klanów za dużo zgłoszonych nie ma. No jest kanał klany, jest regulamin i tak dalej, ogólna dyskusji, rekrutacja, no ale No jak na razie widać, że są dwa, z czego Impact chyba w tym momencie nawet nie wiem, czy istnieje. Więc jest to dość takie. No niby są, niby jakieś są te klany, ale nie są zarejestrowane, nie wiadomo, ile ich jest, nie wiadomo, czy jest sens stworzyć jakieś wojny, bo jeżeli nawet by się zrobili inicjatywę, wyszłoby na to, że klanów będzie dwa, to nie ma sensu robić wielkiej wojny, no trzy też nie ma sensu. Zresztą tak jak napisałem, na ogólnym, dopiero jak będzie pięć klanów, to jest można coś myśleć o wojnach klanowych. Co mi się bardzo podoba też w pomyśle Isnavsa, a nie wiem w sumie dokładnie, jak to odmienić, Isnavsa? Czyli co mi się podoba w jego pomyśle, to to, że każda mapa będzie miała swój wygenerowany seed i teoretycznie to jest dobre, że będziemy walczyli na tej samej mapie. A z drugiej strony... No z drugiej strony, no nie wiem, czy takie właśnie granie na takiej samej mapie już ustalonej z góry cały czas będzie miało jakiś większy sens. No chociaż no, ciężko mi jest to powiedzieć, bo jak to jest to gra arcade bardziej, strategia arcade, RTS arcade niż tactic. No i nie wiem, jak to będzie wyglądało, jakby cały czas grać na innej mapie, na pewno gracze by już w pewnym czasie się wiedzieli, gdzie obmurować, gdzie co, jak zrobić, więc bardziej by to wymagało od nich przygotowania, tak samo jak przełamać obronę, przełamać atak. Też pomysły byłyby ciekawe. Nie byłoby to taki pomysł ciekawy. Co mi się to podoba, że walki o to byłyby w konkretnych godzinach, bo tak jak na ruskim serwerze to jest, że musimy się dogadać z przeciwnikami, jak nie, to trzeciego dnia o godzinie tam ich 20, naszej 19 musimy walczyć. I najczęściej to jest tak, że jak wtedy zaczyna się walki, to trwają, dopóki wszystkie bitwy, które trzeba rozegrać tego dnia, nie będą rozegrane. Co za tym idzie, no jeżeli gry będą długie, to można siedzieć nawet do północy. Nie jest to za bardzo komfortowe, znaczy komfortowe, dlatego my się staramy zawsze, jeżeli mamy parę bitew jednego dnia, no to 2 na 2, szybki raszyk. I zresztą nawet ładnie to wychodzi. Możliwe, że nawet wam to pokażę, jak będę robił jeden z tych, który mogę wam pokazać. Znaczy tak częściowo, bo będę robił odcinek do poradnika na szybki rush i myślę, że tam też były fajne na szybki rush. No, na jak robić kamieniarzy i uważam, że tam były fajne zagrania. Wydaje mi się, że takie dwa filmiki wam pokażę. Nie będą złe. Dużo czasu też nie zajmą, bo w kamieniu się to szybko robi. No i będzie taki odcineczek. Postaram się, żeby też w tym tygodniu, żeby ten poradnik w miarę szybko zrobić i ogarnąć.
No i cóż, to do tego może troszeczkę też jest przykombinowane. Na razie powinniśmy troszeczkę też, co do tego pomysłu oczywiście, bo tak jak tutaj, że zarządzanie jeszcze prowincją, teoretycznie tak, ale na razie zróbmy to, żeby był w ogóle, miał kto grać, żeby te gry się odbywały, bo jeżeli nie będzie walk, to zarządzanie prowincją już nie ma takiego znaczenia. Okej, no to tyle, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do Wojny Klanów, bo mi się wydaje, że chyba tu za bardzo nie mam co dodać. No cóż, tak wygląda sytuacja. Mogę dodać tylko to, że mamy niefajne położenie, bo jesteśmy atakowani z tych, tak samo z tych, a tutaj ci się walczą między sobą, plus ci czerwoni mogą zajmować mnóstwo terenów. Plus tutaj był jeszcze jeden klan, ale chyba odpadł nic nie walcząc, bo nie widziałem ich na czacie. No cóż, więc mamy 4 ruskie klany i 2 pozaruskie na ruskim tym. Może coś takiego będzie w przyszłości i na skalę światową. Jeżeli tak byłoby, to byłoby bardzo ciekawe, tylko musiało być dopracowane. No i przykład zrobione, że raz w tygodniu byłyby bitwy, załóżmy. No to wtedy powiem wam, że warto zakładać klany, tym bardziej, że jest o co powalczyć. Gracze są, powiedziałbym, tak sobie. Bo dużo też zależy od mapy, nie ma jokerów, więc jak mapa wam nie podejdzie, będziecie mieli miejsca, mało mięsa, mało miejsc, mało mięsa i mało miejsca w ogóle na początku, no to w rushu będziecie mieli ciężko, tak? A z drugiej strony też możecie mieć dobrą pozycję, tego nie wykorzystać, no. Cóż, na pewno takie walki, każda walka, jak walczycie z kimś dobrym, lepszym od was, możecie później to obejrzeć, przeanalizować i wyciągnąć wnioski. To naprawdę dużo daje. Ja się długo, długo tak uczyłem. I wam to polecam, dlatego polecam was brać w takich eventach udział, w jakichś turniejach, nie turniejach, nawet jeżeli... Oczywiście jak macie z kim, tak? Ale nawet jeżeli mielibyście zająć ostatnie miejsce, no to popatrzcie, gdzie przegraliście, gdzie wróg was przegonił, gdzie był lepszy na powtórkach, żeby później na przykład zrobić to samo, albo nawet pomyśleć krok do przodu i jak działać przeciwko temu, co zrobi wróg. No to jest taka podstawa, mi się wydaje. No cóż, no to miało być krótkie, nie przedłużając, trzymajcie się, cześć.